Dzień dobry, witam Was wszystkich na kolejnym spotkaniu z astrologią, z aspektami astrologicznymi i oczywiście z planetami, a dzięki którym, jak niektórzy uważają, a całkiem nieźle funkcjonujemy. Mamy tydzień od trzynastego do dziewiętnastego lipca. Zapraszam ponownie. trzynastego lipca mamy poniedziałek. I tak mi się skojarzyło, że ten poniedziałek zdecydowanie będzie bardzo energetycznym dniem. O takich układach, jakie są w poniedziałek, mówimy, że kwadratura kwadraturę kwadraturą pogania. To tak. No to dlaczego tak? Po pierwsze mamy kwadrat świateł, czyli Słońce w odległości dziewięćdziesięciu stopni od Księżyca albo Księżyc od Słońca, jak, jak, jak lubicie. E, jako że Księżyc jest w Baranie, e, a oczywiście Słońce mamy w znaku Raka. E, czyli Księżyc jest już dynamiczny, trochę obcesowy, zbyt obcesowy być może, a dla Raka, który jest z kolei bardzo emocjonalny. Rak, który potrzebuje czulszego spojrzenia na świat, natomiast Księżyc w Baranie niekoniecznie. Czyli ten kwadrat może u niektórych, nie u wszystkich, wywoływać niespójność reakcji i niespójność działań. Jakby te wszystkie, te dwa elementy były oddzielone. Po drugie, mamy kwadratury Księżyca w Baranie. <laughs> Dobrze wiecie, że Księżyc w Baranie, no to zapowiadają się kwadratury do jakiego znaku? Do Koziorożca, więc do Jowisza, do Plutona i do Saturna. I oczywiście z jednej strony może to niektóre działania spowolnić, ale wy już doskonale zorientowaliście się na pewno, e, jakie kwadratury co u was powodują, czy w ogóle coś powodują, czy też, czy też nie. Niektóre działania mogą być zniweczone, plany mogą być zniweczone, doprowadzane są do stanu ruiny. To nie jest taki prosty układ, jakby się wydawało. Sami, samodzielnie, może tak, nie jesteśmy w stanie przemyśleć, zastanowić się i zadecydować o skuteczności naszych działań, czyli ta skuteczność jest powiedzmy taka trochę naciągana, właściwie to jej nie ma. Nie ma też efektywności, nie ma takiej spójności tego, co robimy, a z tym, co chcemy uzyskać. Czyli ten efekt jest dużo, dużo słabszy. Napracujemy się i zadowoleni nie, nie będziemy. Sami sobie możemy wejść w szkodę w poniedziałek. To jest trudny dzień, zatem ostrożnie.
To jest taki układ, kiedy zaczynamy coś robić i nagle pojawiają się komplika- komplikacje z zupełnie innych stron, niż można by było się tego spodziewać. No i cóż, po trzecie wreszcie, dlatego ten poniedziałek tak rozwijam, jeżeli chodzi o aspekty. Pamiętacie, <laughs> zapewne pamiętacie, styczeń roku dwa tysiące dwudziestego i koniunkcję planet w Koziorożcu. No, któż nie pamięta? Wszyscy pamiętamy. To fakty, wydarzenia i trudności z tamtego okresu, sytuacje z tamtego okresu, bo nie wszyscy mieli trudności. Może to były sytuacje inne, zaskakujące, takie, nad którymi trzeba się było ponownie zastanowić, albo takie, które zmieniły też nasze plany. Te sytuacje możemy ujrzeć ponownie w zupełnie innym świetle. Znowu, nie do końca jesteśmy w stanie ujrzeć główną przyczynę tego, co się stało, co się działo, ale sytuacje mogą się powtórzyć, stany mogą się powtórzyć. Poniedziałek jest takim dniem, gdy nie mamy żadnego przyjaznego aspektu. Zatem ostrożnie, uważajcie po prostu. Niektórzy nie będą w ogóle zwracali uwagi na kwadratury, bo kwadratury są dla nich nieodczuwalne i bardzo dobrze. A tak samo jak kwadrat świateł, kwadra też jest nieodczuwalna. No to spokojnie. Ale jeżeli coś Wam się zamanifestuje na zasadzie, aha, styczeń dwa tysiące dwudziestego i teraz mamy lipiec, no to warto się temu e, przyjrzeć, żeby nie było nieprzyjemnych e, powtórek z kwadratur styczniowych. czternastego lipca mamy wtorek. No i tak, jeżeli poniedziałek był dniem trudnym, mógł taki być, a w jakiś sposób ten poniedziałek zawężał e, możliwości działań, skuteczność tychże działań, e, czy też po prostu pojawiło się gorsze samopoczucie, nie mieliśmy w ogóle ochoty e, na cokolwiek, e, to we wtorek istnieją e, szanse na odczarowanie tej sytuacji. Oczywiście cały czas mamy tło stycznia dwa tysiące dwudziestego, cały czas mamy to tło, ale wiemy, że owo tło mogło się zupełnie inaczej manifestować. Natomiast wtorek jest takim fajnym dniem, w którym można sobie pomóc i robić coś innego. Oczywiście, że to nie jest tak, że od razu nam wszystko pójdzie jak z płatka, że wstąpią w nas jakieś niesamowite moce i dzieją się rzeczy tylko pozytywne, ale jeżeli w poniedziałek mieliśmy do czynienia z sytuacjami, które mocno zaburzały naszą codzienność, no to we wtorek po pierwsze korekta, a po drugie spojrzenie nieco odmienne niż to poniedziałkowe. Poniedziałkowe mogło być ponure, mogło być znowu zawężające, że i tak się nie uda, i tak się nie uda.
Poza tym we wtorek lepiej się wnioskuje. Widzi się inaczej. To, czego w poniedziałek nie było widać, we wtorek jest zauważalne. A Słońce jest w opozycji do Jowisza. To jest fajny układ. Oczywiście to Słońce w opozycji do Jowisza pokazuje pozytywną stronę tego, co w poniedziałek albo wyglądało bardzo źle, albo w ogóle nie mieliśmy o tym zielonego pojęcia, że coś takiego istnieje. Także jeżeli można, jeżeli macie czas na to, aby jeszcze przeczekać, to poczekajcie do środy. Wiadomo, że dobre jest wrogiem lepszego. Jowisz działa wyśmienicie i doskonale sobie zdajecie z tego sprawę, ale ze skłonnością do przesady. Ze skłonnością do e, trochę takiego zachowania jak słoń w składzie porcelany, może nie do końca, ale coś tam w tym jest. Jeżeli do tego dołożymy e, koniunkcję Marsa z Księżycem, e, to mamy niebezpieczną brawurę połączoną z ekspansją. Bardzo niefrasobliwą ekspansją Jowisza. Teraz tak, co kto lubi, bo są osoby, które się wyśmienicie czują w takich sytuacjach, które w horoskopie urodzeniowym mają ową ekspansję, mają dynamikę, to to jest marzony dzień na działanie. Przeciętna, lepiej przeciętna powiedzmy horoskopów, że tak się wyrażę, lepiej poczekać sobie do środy, kiedy te sytuacje nie są tak bardzo ekspansywne. Za to we wtorek łatwo się zorientować, o co generalnie chodzi, z czym mamy do czynienia, jakie plany mają inni w stosunku do naszych zamiarów, do naszych działań, ale uwaga właśnie na taką nadmiarową reakcję, żeby się za mocno nie zapalić wręcz. Nie jesteśmy powściągliwi we wtorek, zatem jeżeli możemy, to poczekajmy. A piętnastego lipca mamy środę. Jasne, że trwa jeszcze oddziaływanie owej opozycji Słońce-Jowisz i ci, którzy lubią i potrzebują napędu do działania, w ogóle lubią napęd, lubią takie działanie dosyć mocne, potrzebują wyzwań i lubią wyzwania, poczują się rzeczywiście w swoim żywiole. Księżyc odbiera tylko harmonijne aspekty. To jest bardzo duża różnica w stosunku do poniedziałku. Mamy sekstyl świateł, to jest też fajne. Cały dzień możemy poświęcić na pasję, na pracę, na relacje. Patrzymy mocno do przodu, czyli fajnie nam się kształtuje przyszłość, rzeczywistość.
Mamy zupełnie inne nastawienie, też to poobserwujcie. I z innym nastawieniem, z pozytywnym nastawieniem w środę można naprawdę zrobić dużo więcej. Realizujemy plany przyszłościowe. Słońce w raku. Słuchajcie, czasem sięgając w przeszłość, można realizować sobie wiele, wiele rzeczy przyszłościowych. Czerpiąc z tej przeszłości. To jest taki dzień, kiedy, kiedy można. Oczywiście realizujemy tylko fragment naszych planów, ale bardzo znaczący jest to fragment i bardzo znaczący jest to krok do, do przodu. Im więcej energii w tym dniu wydatkujemy, to jest taka zasada, tym bardziej przykładamy się do realizacji tego, co jest naszym celem, co jest istotne, co powiedzmy będzie wracało do nas po jakimś czasie, oczywiście znowu w przyszłości. Otrzymujemy z powrotem coś w podobnym kształcie, w jakim to wyemitowaliśmy. Czyli co posiejemy, to zbierzemy. Fajny dzień, prawda? Z dużą świadomością tego, co posiejemy, to, to zbierzemy. Pod koniec dnia Słońce ma opozycję do Plutona. No i oczywiście powtarza się układ mniej więcej z trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. To jest kolejna odsłona, ale o tym wiemy. Te odsłony kiedyś musiały być, no i właśnie, właśnie następują. I tutaj trzynastego stycznia był początek, teraz do tego układu mamy opozycję, a więc widać lepiej, co się wtedy działo, jakie były przyczyny różnych naszych sytuacji, jako że repetitorium mater studiorum est, o tym też wiemy. <laughs> szesnastego lipca mamy czwartek. No i to jest taki dzień, ja go tak nazwałam, konsolidacja pragnień i możliwości. Układ, w którym jest stabilnie i możemy inicjatywę i przejawiać, i wykorzystywać w, w różnym stopniu. Zasada jest taka, że im bardziej jesteśmy skoncentrowane, skoncentrowani na tym, co chcemy wyrazić, tym lepiej nam się dzieje, tym lepiej nam się udaje wyrażać siebie i nie ma w tym, co robimy, żadnego podtekstu ani zagmatwania. Pracujemy nad efektem naszych działań, nad dopięciem, czasem na ostatni guzik, albo nad zakończeniem znaczącej części, jakiego, jakiego, jakiejś składowej, która oczywiście ma duże znaczenie, przypisujemy jej duże znaczenie. To jest ważny dzień, ten czwartek szesnastego.
To jest układ konkretny i konkret jakikolwiek też możemy w tym dniu wyegzekwować. Możemy zwrócić się o zwrot <laughs> albo możemy zwrócić się o to, aby wzięto po raz kolejny naszą sprawę pod, pod uwagę. Sami naprowadzamy się na właściwe odruchy i reakcje. Nie mamy wątpliwości co do okoliczności, jakie mogą się pojawić, czy też nam towarzyszących. To jest wszystko w porządku. Nie ma efektu zaskoczenia, ani przyjemnego, ani nieprzyjemnego. Po prostu to jest konkret, jest przejrzystość i funkcjonujemy w taki sposób. Czyli jeżeli chcemy postawić kropkę nad i, ową przysłowiową, to jest to dobry moment na podkreślenie zamiarów, na opracowanie szczegółów działania, projektu. Możemy też nasze pomysły zademonstrować szerszemu gronu, przedstawić te pomysły, te nasze projekty. Również osoby, od których uzależniamy cokolwiek w naszych planach. To jest bardzo szerokie pojęcie, ale zwróćcie to, na to uwagę. Czy to są urzędnicy, czy to są osoby decyzyjne, czy to są szefowie. Wreszcie, ponieważ to jest aktywny Jowisz, czy to są osoby, które decydują gdzieś daleko poza granicami kraju o naszych sprawach, w sensie indywidualnym, możemy tę sprawę przedstawić, swoje sugestie przedstawić, swoje projekty, swoje propozycje, swoje zdanie i oczywiście zostajemy przychylnie przyjęci. Także wykorzystajcie ten czas. siedemnastego lipca mamy piątek. Mamy oczywiście księżyc bliźnięta w sekstylu do Marsa. Lubicie czy nie lubicie? Będę się Was często o to pytać, ponieważ Mars będzie nam towarzyszył w Baranie aż do stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dodatkowo w piątek wspiera nas Wenus. Czyli tak, to co powinno być powiedziane, dopowiedziane, zostawiamy właśnie na piątek. Czyli takie ładne wykończenie, dopracowanie, dopieszczenie, można powiedzieć, pewnych sytuacji. Puszczają blokady i każdy od tych blokad odchodzi. Nie jest tak, że jakaś część ludzi. Jest tych blokad mniej, to jest też ważne. Osoby nieśmiałe mogą sobie pozwolić na śmiałość, która ich samych zaskoczy. To jest też fajne. Preferowane są w piątek kontakty każdego rodzaju, naprawdę każdego rodzaju, a począwszy od osobistych, poprzez biznesowe, aż do globalnych kontaktów. Szukamy kogoś na końcu świata i znajdujemy, jest cudownie. Dobrze jest coś ustalić razem, czyli zespół w zespół i to działa w grupie. Jesteśmy w grupie i ma się więcej sensownych pomysłów, to też tak funkcjonuje.
To, co jest ważne, to wszystkie istotne dla siebie sprawy załatwmy do piętnastej. Również informacje, które do nas docierają, dokumenty, które do nas docierają, a też są prawdziwe, mają realny wydźwięk, są wiarygodne, nie zagubimy się w ich nadmiarze, ale dobrze jest opracowywać je do godziny piętnastej. Później klimat nam się zmienia, pod wieczór w szczególności, ale może dać znać o sobie zmęczenie. Mamy przesyt emocji, czasem przesyt kontaktów. Wydaje nam się, że dużo zostało powiedziane i więcej już nie trzeba mówić, więcej już nie trzeba robić. Pod wieczór mogą zatem pojawić się błędy, niedokładności, trudno będzie tego uniknąć. Zatem kwestie, które są istotne dla Was, załatwmy wcześniej, a to, co zostaje nam na później, to rzeczywiście zostawmy sobie na później do przyszłego tygodnia, żeby już tego w piątek nie wyciągać na siłę. osiemnastego lipca mamy sobotę i zawsze taki układ, jak układ sobotni, czyli mamy księżyc na osi węzłów. Taki układ wywołuje różnorodne odniesienia. Dla większości z nas może to być mocna wędrówka wstecz, głęboka wędrówka wstecz, konieczna wędrówka wstecz, aby się czegoś dowiedzieć. Wiecie, że oś węzłów została już przesunięta, przesunęła się samodzielnie oczywiście na, do znaków bliźnięta strzelec. To jest taka sytuacja, kiedy z jednej strony sięgamy po informacje. Dla niektórych to są informacje zamierzchłe, naprawdę sprzed długiego okresu czasu. A przygotowujemy się do drugiego nowiu w znaku raka. To jest też ciekawe, fajna sytuacja, te, te dwa nowie w znaku raka. Czyli z jednej strony bardzo dobrze jest mentalnie się przygotować do tego, emocjonalnie. Sięgnąć pamięcią do ważnych chwil w swoim życiu, by, by zobaczyć w nich, niech będzie, że pomieszanie i dobrego, i złego, ale żeby wybrać dla siebie to, co było dobre. Nawet jeżeli to, co do tej pory uważałyśmy, uważaliśmy za dobre, takim ewidentnym dobrem nie jest. To znowu wyciągamy z tego wnioski, aby iść dalej. Jasne, że to jest układ księżyc-węzeł. Niekoniecznie musimy wnioski wyciągać intelektualne. To nie są wnioski intelektualne, to są odczucia, w które wchodzimy. Układy bliźnięta strzelec, pamiętajmy, to nie są tylko układy czysto mentalne. Merkury zawiaduje naszym oczywiście systemem nerwowym, neuronowym, ale wywołuje też pewnego rodzaju emocje. To nie tylko księżyc, no a tutaj mamy jednak księżyc na osi węzłów. Przygotowujemy się do nowiu, bazując na wspomnieniach, wybierając to, co dobre. Mamy do dyspozycji tort i sięgamy po smakujące nam kawałki z odczuwaniem tego, co jest dla nas istotne. E, oczywiście e, przygotujemy się do nowiu, jako że nów może, może nie zburzy e, postaw naszej egzystencji, ale coś zmieni. Pokaże inną stronę rzeczy, które, które już znamy. E, Pokaże drogę całkowitą trans- całkowitej transformacji. No i decyzja, czy my to wybieramy, czy nie. A początek właśnie jest w, w, tę, w tę sobotę. Zaczyna się dla niektórych proces niezwykle świadomej wspinaczki. A przeżywamy w związku z tym, i to jest ważne, aby tak zrobić, tę sobotę zgodnie z jej wydźwiękiem, skupieni na sobie, na zrobieniu rzeczy, które czujecie, że są ważne w tym momencie. I tak tę, tę sobotę należy zrozumieć. dziewiętnastego lipca mamy niedzielę, Księżyc w znaku Raka w koniunkcji z Merkurym, dlatego poprzednio wspominałam o Merkurym. Powołuje do życia emocje i reakcje na te emocje. Nie tylko emocje, ale również reakcja, bo mottem drugiego nowiu w raku będą emocje połączone z relacjami, połączone z naszymi reakcjami. I to jest taki, powiedzmy, przednówek tego nowiu. Mamy umiejętność przedstawiania sobie starych historii po raz kolejny. Po raz kolejny je oglądamy. Odnosimy siebie w stosunku do przeszłości i tego, co z tą przeszłością można dalej zrobić. Czy, czy spełniać ją nadal, czy ta przeszłość ma wypełniać naszą codzienność, czy też nie. Czy odchodzimy właśnie od tej przeszłości ze świadomością, czy wracamy do niej ze świadomością, czy rozpoznajemy po raz kolejny. Wszystko mamy do wyboru. A, czyli z jednej strony może być to pożegnanie, a z drugiej strony powitanie tej przeszłości, bo była dla nas nieznana i teraz w nią wchodzimy. Pytanie, czy to jest trudny dzień? No, o dziewiętnastej trzydzieści trzy Mamy już zupełnie inną sytuację, ponieważ zaczyna się inna faza tego, tego układu, czyli działanie nowiu odczuwamy z jednej strony i w związku z powyższym pozwólmy sobie na wyczucie różnego rodzaju subtelności, czyli jeżeli mamy nów, właściwie taki nów, który pozwala nam sięgać pamięcią w, w zamierzchłą przeszłość, mogą to być dziwne w ogóle sytuacje, kuriozalne, to pozwólmy sobie na pełnię odczuć paradoksalnie w tym nowiu, na odczucie i wyczucie subtelności, które się pojawiają na przykład w ciele. Niektórzy będą medytować, niektórzy będą rozmyślać w ruchu, inni w towarzystwie. Przeznaczcie ten czas, aby zacząć w pełni świadomie żyć dla siebie po tym nowiu. Niedziela może być początkiem ważnych życiowych decyzji. No i takiej niedzieli oczywiście Wam życzę.